Witajcie, tutaj KAMCIO z K&E Freestylers, a dzisiaj z Ewrą pokażemy Wam, jak fajnie przyjmować oraz sklejać piłkę do nogi. Doradzimy, jakie ćwiczenia stosować, aby to poprawić oraz pokażemy, jak my to robimy. Zapraszam do oglądania. Przed chwilą pokazaliśmy Wam przyjęcia, które są bardzo widowiskowe, lecz rzadko używa się ich w meczu. Natomiast zaraz zaprezentujemy Wam ćwiczenia, które poprawią u nas tak zwany klej w nodze. A więc jak wykonać tak zwany glue shoe? Musimy pamiętać, że gdy piłka do nas leci, to wyciągamy nogę, zginamy ją, a stopę usztywniamy i wypiętrzamy do góry. Kiedy piłka już zbliża się do nas, automatycznie prostujemy nogę i amortyzujemy tym sposobem na stopie.
Take a breath, you fill up my lungs. And if my mind worked backwards just for a minute, I'd hold on to you before the memory's gone.
Jak zacząć naukę? Początkowo wyrzucamy sobie piłkę z rąk i sklejamy piłkę do ziemi, tak jak na filmie. Następnie znowu sklejamy piłkę po wysokim kopnięciu piłki do góry. Starajcie się to robić meczowo, czyli po przyjęciu wejdźcie w jakiś dribbling, oddając później strzał albo podanie.
Longer, remember, remember, I remember you. You left my spirit with you.
Kolejny etap to wyrzut piłki z rąk oraz zatrzymywanie futbolówki na stopie. Czym lepiej Wam to będzie wychodzić, tym bardziej zwiększajcie sobie wysokość. Jeśli macie już dobrze opanowane przyjęcia piłki, zwiększajcie sobie wymagania, na przykład kopiąc sobie futbolówkę mocno do góry, przechodząc następnie do żonglerki. To już wszystko o glue shoe, a my zaraz pokażemy Wam ćwiczenia zwiększające naszą kontrolę piłki. Jest to oczywiście najzwyklejsza żonglerka, czyli wskaźnik techniki danego piłkarza.
When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my
Następne ćwiczenie to żonglerka z zatrzymywaniem piłki na stopie.
I hold on to you.
Dobrym ćwiczeniem na kontrolę piłki jest oczywiście dribbling. Zwracajcie uwagę na precyzję, a nie na szybkość. To by było na tyle. Jak zwykle mamy nadzieję, że Wam pomogliśmy. Wielkie dzięki za obejrzenie filmu do końca. Jeśli Ci się spodobało, zostaw łapkę w górę oraz suba, bo to bardzo nas motywuje do dalszej pracy, a Ciebie to tak naprawdę nic nie kosztuje. Jeszcze raz wielkie dzięki, a my słyszymy się w następnym odcinku, jak zwykle. Do zobaczenia.
Taking my time on my ride. I die for you, that's easy to say. We have a list of people that we would take. A bullet for them, a bullet for you, a bullet for everybody in this room, but it don't seem to see many.